Witam Państwa bardzo serdecznie, plantacja cebuli zimującej. Proszę Państwa, cebula gdzieś tam powiedzmy sobie już drugi liść właściwy w połowie pierwszego, w niektórych miejscach większa, w niektórych miejscach mniejsza. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Proszę Państwa, tak wyglądają rośliny. Jeżeli chodzi o zachwaszczenie, to miejscami troszeczkę starca i tutaj mamy słońce, nie mamy problemu z nalotem woskowym, więc Lentagran, Goar, Basagran w takich samych dawkach, jak podawałem w poprzednim filmie. Trzeba tylko pamiętać, żeby rzeczywiście ten nalot woskowy był. Gruba kropla, 200-250 litrów wody, żeby jak najmniej trafić cebulę cieczą opryskową. Jeżeli chodzi o choroby i szkodniki, to na razie nic tutaj nie potrzeba robić. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.